Cześć, z tej strony Miko, witam Cię serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z Andory, małego kraju między Hiszpanią a Francją. I tym razem nagrywamy w plenerze, już nie w pokoju hotelowym. I dzisiaj zaczynamy serię materiałów dotyczącą mojego nowego projektu, który na dzień dzisiejszy możemy sobie nazwać Analitycy Magicy. Natomiast nie wiem, jak będzie wyglądała docelowa nazwa i jak ten projekt się rozwinie. Na razie jest on na etapie konceptu i dzisiaj pierwszy odcinek przedstawiający ten koncept i trochę naprowadzający, skąd w ogóle pojawił się w mojej głowie pomysł na ten biznes i na tą inicjatywę. W pierwszym materiale wspominałem, że znam się na rynku e-commerce, że jestem współwłaścicielem dwóch sklepów internetowych, jak i również w przeszłości prowadziłem sklepy internetowe w Stanach Zjednoczonych, jak i sprzedawałem produkty przez platformy aukcyjne typu Amazon, również w Stanach Zjednoczonych i w Europie Zachodniej. Więc przez te ostatnie lata miałem okazję zdobyć doświadczenie, jak i również na własnej skórze doświadczyć problemów i wyzwań, z jakimi zmierzają się e-commerce'y. Co w ogóle mam na myśli, mówiąc e-commerce? Mam tutaj na myśli firmy, które generują przychód od kilku do kilkunastu milionów rocznie, które prowadzą sprzedaż wielokanałową, nie tylko za pośrednictwem sklepów internetowych, ale również platform aukcyjnych typu Allegro, Amazon, Kaufland, eBay i wiele, wiele innych. Jaki jest pierwszy problem? Problem, jak i również niewykorzystana okazja. Tutaj mam na myśli niewykorzystane dane, brak wiedzy, jak obrabiać dane, jak wyciągać wiedzę z danych. Prowadząc biznes e-commerce, um, zmierzamy się z, z wieloma procesami. Musimy znać, znać się na, na sprzedaży, na marketingu, na obsłudze klienta, na zarządzaniu zapasami, zarządzania magazynami, więc Problem jest taki, że trzeba do tego, żeby prowadzić efektywnie dochodowy biznes, trzeba do tego dorzucić analitykę, więc biznesy e-commerce'owe mają z tym duży problem, żeby te dane, jakie generuje biznes, obrobić, wyciągać z nich wartość, wiedzę i na podstawie tych danych podejmować decyzje biznesowe. Problem ten wynika również z tego, że prowadząc e-commerce na co dzień korzystamy z bardzo wielu systemów. Mam tutaj na myśli systemy do zarządzania zamówieniami, systemy do zarządzania magazynem, systemy księgowe, same platformy sprzedażowe typu Allegro czy Amazon, jak i również środowiska reklamowe typu Google Ads, Meta Ads czy TikTok Ads. Tych źródeł danych jest naprawdę dużo, więc bardzo ciężko jest je łączyć i stworzyć w swoim e-commerce bazę danych, takie jedno źródło prawdy, gdzie można sprawdzać, prowadzić analizy i wyciągać z nich dane, wiedzę i na podstawie tej wiedzy podejmować decyzje dotyczące naszego biznesu. Kolejnym problemem jest brak kontroli nad marżą, brak e, codziennych analiz tego, jak kształtuje się nasza marża per produkt i per kanał sprzedaży. Biznesy e-commerce'owe nie są w stanie odpowiedzieć na pytanie, ile zarabiają na danym produkcie i w danym wybranym kanale sprzedaży. A marża jest tak naprawdę kluczowym elementem naszego biznesu. Marża musi być na tyle duża, aby pokryć koszty stałe, koszty zmienne, koszty marketingu, koszty prowadzenia działalności. Więc jeśli tego nie kontrolujemy, no może to mieć naprawdę poważne konsekwencje, które mogą prowadzić nawet do upadku biznesu. Kolejny punkt na mojej liście to brak wskaźników. Tak naprawdę e-commerce skupiają się głównie na analizie przychodu, który tak naprawdę jest nic nie warty. Patrząc tylko na przychód, nie wiemy, czy nasz biznes jest dochodowy. Ponadto przychód daje nam obraz jedynie dotyczący sprzedaży.
Biznesy e-commerce'owe nie analizują wskaźników dotyczących innych procesów. Mam na myśli procesów dotyczących obsługi zamówienia, wskaźniki, które pomagają nam mierzyć efektywność obsługi zamówień, czas odpowiedzi na pytania klientów. E-commerce nie mierzą wskaźników dotyczących zarządzania zapasami. I przez to, że nie mierzą, nie mają tych wskaźników, nie kontrolują ich, nie wiedzą tak naprawdę, czy biznes idzie w zamierzonym kierunku, czy procesy są pod kontrolą, czy wzrasta efektywność i czy nasz biznes rośnie nie tylko przychodowo, ale również czy rośnie pod względem efektywności i lepszej, lepszej i szybszej obsługi zamówień. Kolejny problem to dotyczy braku raportów, braku systemów raportowania, braku bieżących analiz kluczowych obszarów naszego biznesu. W biznesach e-commerce'owych na pierwszym miejscu jest obsługa klienta, obsługa wysyłek, tak żeby klient jak najszybciej dostał paczkę, dostał zamówiony produkt lub jak najszybciej otrzymał odpowiedź na pytanie, więc te analizy zawsze schodzą na, na boczny tor, a analizy, brak analiz prowadzi do niewykorzystanych, niewykorzystanego potencjału lub niezidentyfikowania poważnych problemów biznesu na, na wczesnym etapie. Wszystkie te wspomniane problemy i wyzwania prowadzą do tego, że biznesy e-commerce'owe podejmują decyzje na podstawie intuicji, która bardzo często jest błędna i prowadzi do złych decyzji biznesowych, a w rezultacie do olbrzymich, niepotrzebnych e, kosztów, które moglibyśmy ominąć, e, mając system do, do analiz i system e, raportowania. Więc to są główne problemy i wyzwania, które e, przyszły mi na szybko do, do głowy, z którymi chciałbym się e, podzielić podczas tego e, wideo. I sam projekt, który na dzień dzisiejszy nazywa się Analitycy Magicy, ma wyjść naprzeciw tym, tym problemów. Więc zamysł jest taki, żeby projekt pomagał e-commerce'om W zmierzeniu się z tymi problemami, w, w tym, żeby zaczęły wyciągać wiedzę danych i podejmowały codzienne decyzje biznesowe, nie na po, podstawie domysłów, intuicji, ale na podstawie faktów i e, danych. W kolejnym materiale e, podzielę się z Tobą propozycją wartości, czyli jak ten biznes, jak ten projekt ma przezwyciężać te problemy i pomagać e-commerce'om się rozwijać. Mam nadzieję, że temat Cię zaciekawił. Zachęcam Cię do subskrypcji, zachęcam Cię do oglądania kolejnych materiałów. W tej serii chciałbym pokazać, jak powstaje biznes od konceptu do momentu, gdzie obsługuje klientów i pomaga e-commerce'om wnosić się na, na, na wyższy level i pomaga biznesom działać na podstawie danych i faktów. Pozdrawiam Cię z Andory i zapraszam do kolejnego materiału.